Słuchajcie, możecie robić sobie jaja, możecie sobie nie robić jaja, ale tym Zawiszą Czarnym, ja wam mówię tutaj, który to dzisiaj jest?
Ej. 19.
19 styczeń 2021. Ja zrobię taką załogę jak za czasów Amundsena i dopłynę na Antarktydę i zrobimy wielki trawers Antarktydy.
Ej, buddy.
Jak widzicie, jeden wielki remont, nie?
A do kiedy macie ten remont,
Hola.
My
panie?
Dawaj.
zaczęliśmy od września.
Mamy.
Do kiedy to macie?
No i byliśmy na stoczni w Szczecinie, miesiąc czasu, to mieliśmy wypalane tutaj blachy, to było wszystko rozwalone.
Hej. Hej.
No to jesteśmy zaplanowani, powolutku to składamy, nie?
I jak wy myślicie, to kiedy
Tam kolega
Kłada cię.
macie
wolontariusz.
Chodźcie
tę robotę?
20 marca mamy skoczyć już w rejsy, nie?
tu. <laughs> To mi
Aha, no czyli kurczę, już będzie na wiosnę już gotów, tak?
No. No. Tutaj widzisz, łazienka szkolna remontuje,
Ej, dupek.
Aha, kurczę.
nowe płytki, pierdoły, wiesz, wszystko.
Aha, hala, hala.
To jest kubryk, nie?
Jak się...
Tutaj generalnie są 4 stoły, krzesła, 36 osób tam mieszka.
36.
Kolega tam rozbiera klapy.
Witajcie, moi drodzy. Jesteśmy właśnie na pięknym żaglowcu Zawisza Czarny, który należy do Polskiego Związku Harcerskiego. Jestem z Marcinem Gienieczko. O.
Też rozebrany, tutaj już idzie nowa zabudowa.
Hola. Hola, la, la. Hej.
To jest pętla.
Messa.
Nieźle.
Tu tam gdzie się myje, gary,
No, no, no.
Ej, dupek.
wiszą talerze i tak dalej, i tak dalej.
Hola, hola.
Mhm.
Też się robi.
Aha.
Hej.
To jest nawigacyjne, znaczy mesa, przepraszam.
No, no, no.
W tym miejscu załogi stałej, tutaj w czasie rejsu załoga ta szkoleniowa nie wchodzi, dlatego że no my musimy też sobie odpocząć, nie?
No, no, no. No tak, to wiadomo.
Telewizor, pierdoły, bajery, szmery, nie?
Zgadza się.
Mhm.
Stoły.
Hola.
Tu oficerowie i no, stała załoga generalnie je, nie?
Oficerowie, tak?
Chodźcie dalej.
No, no, no.
Ej, dupek. Hola. Hej.
Weź mi na minutę mojej też nagraj, co?
A co ci wyślę jak...
Ale tak, ale tu nagraj, tu masz, czekaj, czekaj.
Ej, buddy. Szmata chuj.
Masz tutaj.
Dobra.
Tam chwilę, jak pan Boston.
Dobrze, dobrze.
To jest nawigacyjna.
<clears throat>
Stół z
Hej, pedał, Allah.
No.
mapami, mapnik, nie?
Hej.
Dwa radary, wiesz, komputery, drukarka, no ale też
Aha.
Halo.
widzisz, no cały czas remont, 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 remont.
Hej.
Gdzieś to trzeba składać, nie?
Pan z jest, tak?
Wszystko, nie, jestem z Głogowa, z Dolnego Śląska, nie?
Pedał.
O kurczę.
Gdzieś to trzeba składać, nie?
Z Dolnego Śląska. Pan zna Remigiusza Trzaskę?
Kodować. Czatka.
Coś mi to mówi, nie? Właśnie to nazwisko, nie?
On pływa na Podoli, o to właśnie chcemy, kurczę, żeby...
No.
To jest mój bardzo dobry kumpel, kolega, razem pływaliśmy na różne rejsy i ten.
Mhm. No i tu możecie sobie, ale górą, nie wchodźcie nawet tam do środka,
Hej.
A to?
Tutaj. O, to.
tam prosto, prosto, prosto.
Prosto. Okej. Okej, kurwa.
I zobaczyć maszynownię, nie?
Hej. O.
Ale tam już na dół nie schodź, nie?
Oj.
Będzie poślizgnieć wszędzie
Oj, dupy ciota.
Tak, tak.
ślisko.
Allah.
Macie od cholery roboty, co nie?
No właśnie te wyciągi, agregaty w tamtym tygodniu, teraz domierzają łoża, żeby nowe agregaty prądotwórcze założyć, nie?
A gdzie chcecie płynąć, kurczę, w przyszłym roku?
Chodźcie tam, ten lipiec Petersburg i tallshipy, nie?
Hej, buddy.
No.
Allah, dupy ciota.
A 12 albo 11 września do Saint-Malo.
Allah, Allah. Hej.
Francja.
A.
No.
Jakiś zlot jest?
Slot.
Nie, taki turystyczny rejs, 6 tygodni, nie?
Tot. Szmata pedale.
No i ten, a
Będę pływał na południe.
Hej.
Żeglowiec pływa na południe.
Szmata dupy daje. Hej.
Tego, na stronę Antarktydy?
Halla.
na północ.
Na południe, na Antarktydę.
Na Antarktydę? Czekaj, bo jeszcze nie. On dopłynął dwa razy nie? Ale generalnie tam się nie zapuszcza. Jeżeli uda nam się remont, to
Hej. Hola dupy. Hej.
O!
Hola.
jak się uda, nie?
Tak?
Tak.
Jeszcze raz pan powie, kiedy ta Grenlandia?
No to widzieliście, pokazałem wam dzięki Marcinowi i uprzejmości Bosmana, jak wygląda od środka Zawisza Czarny, chociaż jest mega rozpierdziol
Jest trochę biały, ale czarny też jest.
przez remont.
Remont, tak.
Więc...
Ale to nie zmienia to faktu, że zrobią go na początku marca i mają rozpocząć rejsy.
Ale fajnie.
A w 2000, teraz jest 2021, w 2022 roku popłynąć na Grenlandię i bardzo fajnie pasuje w 2023 South Pole, Antarktyka, Big Traverse.
Dokładnie.
Ja, Rafał Trzaska, wszyscy inni kurczę szaleńcy.
I uwierzcie mi, on to zrobi, on przejdzie tą Antarktydę.
I że to zrobię? Ja to zrobię. Ja to zrobię, ale i oprócz tego, że zrobię, to ja wciągnę innych. Bo ja chcę coś zrobić jeszcze. Ja chcę coś zrobić dla dzieci, dla młodzieży, dla chłopców. Ja chcę coś zrobić jeszcze. W życiu się nie liczy konsumpcja, ale coś jeszcze zrobić. Tożsamość. Tożsamość się liczy.
<laughs> Zgadza się.
My się dokonamy. Ja dokonam. Rafała bardzo dobrze znam. Sprawdził się między innymi w rejsie na Przez cieśniny duńskie i płynęliśmy do Oslo. Było bardzo, no można powiedzieć sztormowo. No sztormowo to nawet w pewnym momencie to słabe słowo, ponieważ mieliśmy problem z jachtem, straciliśmy ster, linki steru.
Dawaj tu.
Straciliśmy linki steru, straciliśmy płetwę sterową. No było dość ekstremalnie, wzywaliśmy nawet security, pomoc.
Oj, oj.
No ale Rafał bardzo się fajnie zachował.
No.
Trzeźwo, mówiąc po żeglarsku, trzeźwo, czyli po prostu z rozsądkiem. No i mieliśmy też fajnego kapitana, czyli wszystko tonie, a on wychodzi i mówi don't worry, będzie okej. Nie trzeba, nic. Mówię, kapitanie, Remik, sanki zgubię.
<laughs> Tak.
Na biegu ściągałem sanki.
Sanki były bardzo ważne wtedy, <laughs> bo to...
Ale mieliśmy jeszcze jednego gościa, bardzo fajny, bardzo trzeźwo również myślący.
Siostra, to chodź do parku.
Nazywa się Stefan. Chrę z tymi sankami, zostawimy jacht i wejdziemy do koszyka i nas zabiorą stąd. Ja mówię, Stefan, chrzan swoim jachtem, sanki trzeba wziąć. No takie historie były, ale to nie zmienia to faktu, że chcemy napisać nową. Pozdrawiamy was serdecznie z Gdyni.
Pozdrawiamy, mówił Marcin Gienieczko.
I Rafał.
<laughs>